Cześć, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na mały unboxing i krótką recenzję drona CETUS FPV KIT od firmy Beta FPV. Zapraszam do oglądania. Także tak, na początku mamy takie pudełko, bardzo fajne, z gumową rączką, a gdy je otworzymy, mamy gogle, aparaturę i drona umocowanego na rzepach i wszystkie inne niezbędne akcesoria w siateczce. Na początku mamy aparaturę zbudowaną baterią i z takimi osłonkami na drążki, która obsługuje protokół FrSky D8 i D16 oraz Futaba. Jest to model Little Radio 2 SE. Ma ona 4 switche. Jest tu switch od rozbrajania i uzbrajania drona, od przełączenia trybów, przełączania szybkości i zmiany kanałów oraz port USB-C do ładowania i podłączenia do symulatora, żeby można sobie na niej było ćwiczyć. Następne w kolejce mamy gogle. Jest to model VR02. Mają one bardzo prosty interfejs i port USB-C do ładowania oraz antenę panelową i odbiornik, które są bardzo mocne i czasami zdarzają się takie chwile, że możemy mieć obraz w goglach, a mieć już brak zasięgu aparatury. Są one bardzo fajne i wygodne, ale niestety mają one jedną bardzo dużą wadę. Nie mają one DVR-u, czyli nagrywania obrazu. Jest to bardzo duży minus, bo nie mogę nagrać sobie swojego przelotu. Dlatego wszystkie nagrania, które zobaczyliście i jeszcze zobaczycie, nagrałem takim odbiornikiem do telefonu, przez który jak podłączyłem go do telefonu, mogłem na spokojnie połączyć się z dronem i nagrać sobie obraz w telefonie.
Następne w tej siateczce mamy dwie baterie 300 mAh 1S ze złączem BT2.0. BT2.0 wyróżniają się większym polem styku, przez co może przepłynąć przez nie większy prąd w krótszym czasie. Na jednej baterii dron lata od 2 do 3 minut. Następne mamy ładowarkę na dwie baterie, a jednocześnie jest to tester napięcia, więc możemy sobie zobaczyć, jakie mamy napięcie w baterii. I do tego mamy kabel USB-C, który podłączamy tutaj. Możemy przez niego ładować i gogle, i aparaturę, i baterię. Baterie ładują się około 20 minut i ładowarka ładuje je naraz. Dalej mamy przyrząd do ściągania śmigieł i zapasowe śmigła. A pod ostatnim rzepem jest nasz dron. Jest on wsadzony w ramę 65 mm. Jego silniki to 19 000 kV. Jest on bardzo lekki. Jest to pierwszy taki mały dron FPV, który ma czujniki VPS, czyli czujniki, które utrzymują pozycję. I właśnie pierwszy z trybów, który tu jest, nazywa się on Normal. Dron właśnie używa tych czujników. Żeby wystartować, drążek musi być powyżej połowy. I właśnie gdy damy drążek do góry, on będzie cały czas leciał do góry, a gdy go wycentrujemy na środek, dron zawiśnie w miejscu i będzie czekał, aż dalej go ruszymy. Drugim trybem jest tryb Sport i to jest odpowiednik trybu Level, czyli musimy już sami utrzymywać wysokość. Przepustnica tutaj już działa jak normalna przepustnica, czyli dodajemy gazu, podnosząc drążek do góry. I dron ma zablokowany poziom, że możemy tylko do jednego poziomu go skręcić. I jest to super tryb do latania w domu i żeby wejść w tryb manual.
A manual to inaczej akro, czyli gdy damy drążek w bok, dron cały czas będzie kręcił koziołki. I mamy tutaj pełne panowanie nad dronem, a jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat właśnie trybu akro i w ogóle budowy drona FPV, to gdzieś tutaj wyskoczy Wam karta właśnie z filmem, gdzie budowaliśmy takiego drona. Mamy tu też trzy prędkości lotu, slow, middle i fast, i możemy je użyć w każdym z trybów. A teraz Was zapraszam na małe przeloty w domu i na zewnątrz, które właśnie nagrałem tym dronem. Więc zapraszam. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie ominął Cię kolejny film i do zobaczenia wkrótce. Cześć!